Donald Trump, prezydent Stany Zjednoczone Ameryki, stanął w obliczu groźby demaskacji. W Stany Zjednoczone Ameryki rośnie zainteresowanie ujawnieniem akt Jeffrey'a Epsteina, co może ujawnić powiązania Donalda Trumpa z tym przestępcą seksualnym. Trump w ostatnich dniach aktywnie stara się odsunąć od siebie podejrzenia i przerzuca winę na demokratów. Nawet zwrócił się do Departamentu Sprawiedliwości Stany Zjednoczone Ameryki o przeprowadzenie nowego śledztwa w sprawie powiązań Epsteina z Partią Demokratyczną oraz niektórymi dużymi bankami w Ameryce. Ale czy znacie wszystkie szczegóły tego głośnego amerykańskiego skandalu? W tym odcinku opowiem wam, co się dzieje i jakie to może mieć konsekwencje dla Trumpa. Dlaczego materiały sprawy Epsteina wywołały rezonans w Stanach Zjednoczonych? Co zostało wspomniane o Donaldzie Trumpie w tych dokumentach i jak sprawę Epsteina wykorzystują przeciwnicy Donalda Trumpa? Nazywam się Aleksiej Pechiy, porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę was, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, napiszcie dowolny obszerny komentarz pod tym odcinkiem, a także zasubskrybujcie mój kanał na Telegramie Pechiy News. Link znajdziesz w opisie filmu, gdzie na bieżąco publikujemy najnowsze wiadomości. Jeśli chcecie wesprzeć działanie tego kanału YouTube, możecie to zrobić za pomocą dowolnej darowizny lub płatnej subskrypcji, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Wybierzcie dowolny, wygodny dla siebie sposób. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. Możecie również skorzystać z kodu Q R wyświetlanego na waszych ekranach. W zeszłym tygodniu historia Jeffrey'ego Epsteina znów wywołała rezonans w Stany Zjednoczone Ameryki, przynosząc poważne problemy wizerunkowe Donaldowi Trumpowi. dwunastego listopada Komisja do Spraw Nadzoru i Reform Rządowych Izby Reprezentantów Kongresu Stany Zjednoczone Ameryki upubliczniła ponad dwadzieścia tysięcy stron dokumentów w tej sprawie. Przeważnie są to korespondencje e-mailowe z lat dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące dwanaście. Na czym polega istota sprawy Epsteina? Miliarder finansista był oskarżony o handel nieletnimi od czternastego roku życia w okresie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do dwa tysiące czwartego roku. Zgodnie z aktem oskarżenia on i jego wspólnicy werbowali dziewczyny, oferując im pieniądze za rzekomy masaż, który później przeradzał się w akty seksualne. Sprawa nie zakończyła się wyrokiem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Epstein rzekomo zmarł w Stany Zjednoczone Ameryki. Nawiązano powiązania z tymi w Stanach Zjednoczonych, które zostały tam utworzone. W Stanach Zjednoczonych Ameryki istniały powiązania, które zostały tam utworzone. W Stanach Zjednoczonych Ameryki zostały nawiązane powiązania, powstałe w związku z tym w Stanach Zjednoczonych Ameryki, powstałe tam. W Stanach Zjednoczonych Ameryki należy.
Politycy i biznesmeni często tam latali, co potwierdzają dzienniki pokładowe. I właśnie źródłem spekulacji w tej sprawie jest możliwe istnienie tak zwanej listy kontaktów Jeffrey'ego Epsteina, która może zawierać wykaz osób, które mogły być jego klientami. Ale śmierć oskarżonego uniemożliwiła przeprowadzenie procesu sądowego, podczas którego mogłyby zostać przedstawione dowody i inne materiały śledztwa. Trump wykorzystał to już w kampanii, obiecując ujawnienie wszystkich materiałów dotyczących sprawy Epsteina. Jednak po powrocie do Białego Domu wszelkimi sposobami opóźniał ten proces, co wywołało gniew wśród konserwatywnej części jego własnych zwolenników, tak zwanych Make America Great Again. I teraz Trump robi wszystko, aby udaremnić wszelkie próby ujawnienia tych akt, chociaż sam częściowo wygrał wybory w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dzięki obietnicy pokazania wszystkim, co kryje się w tych aktach Epsteina. Najważniejsze pytanie, które wszystkich nurtuje, co naprawdę jest w tych dokumentach? Dokumenty nie zawierają bezpośrednich oskarżeń przeciwko Donaldowi Trumpowi, ale pełne są wzmianek o nim, co podsyca polityczne spekulacje. W listach do swojej wspólniczki Ghislaine Maxwell Epstein nazywa Trumpa psem, który nie szczeka. No, pomimo godzin spędzonych z ofiarami przestępstw seksualnych, Trump nie pojawia się w ich zeznaniach. No, milczy się o nim. W wiadomości do dziennikarza Michaela Wolffa, autora bestsellera Ogień i Furia o Donaldzie Trumpie, Epstein twierdzi, Trump wiedział o dziewczynach, bo prosił Ghislaine, żeby przestała. Sugeruje się, że mimo to Ghislaine nadal je werbowała. W listach są też takie żartobliwe historie. Epstein pisze do Maxwell, że Trump, cytuję, znowu zerkał na dziewczyny przy basenie i mógłby wpaść na drzwi, gdyby nie był ostrożny. Wiele e-maili krytykuje Trumpa jako nieuczciwego i szalonego biznesmena. Zawierają też szczegółowy monitoring jego lotów od pilota Epsteina, aby koordynować trasy i unikać przypadkowych spotkań na wspólnych lotniskach. Rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt oświadczyła na briefingu, że te materiały, cytuję, absolutnie niczego nie dowodzą. Poza tym, że prezydent Trump nie zrobił nic złego. Donald Trump napisał na Truth Social: Demokraci znów przypominają o mistyfikacji Jeffreya Epsteina. Zrobią wszystko, by odwrócić uwagę od tego, jak źle poradzili sobie z shutdownem. Jednak opozycja złożona z demokratów i części republikanów nie poddaje się i domaga się pełnego ujawnienia materiałów sprawy, w tym zdjęć i nagrań wideo. To ważne, wszyscy widzieli korespondencję i e-maile, ale jeszcze nie zdjęcia ani nagrania wideo.
Ostatnie dokumenty w sprawie Epsteina zostały uzyskane na żądanie członków komisji z Partii Demokratycznej, pomimo zaciekłego oporu części republikanów. A ujawnienie zostało powiązane z konkretnym momentem, a sama historia wygląda jak polityczny thriller. W kongresie zarejestrowano specjalny projekt ustawy, Akt o przejrzystości akt Epsteina, by zmusić Departament Sprawiedliwości Stany Zjednoczone Ameryki do ujawnienia materiałów ze sprawy. Obecnie toczy się zacięta walka o jego przyjęcie. Marszałek Izby Reprezentantów Mike Johnson, korzystając ze swoich uprawnień, nie dopuścił projektu ustawy do obrad, wysyłając całą Izbę na wcześniejsze wakacje, jak w lipcu. Aby zmusić Mike'a Johnsona do poddania projektu ustawy pod głosowanie, kongresmeni zainicjowali specjalną petycję. Zabrakło im jednego podpisu do wymaganych dwieście osiemnaście, mieli dwieście siedemnaście. Kluczową postacią została kongresmenka Adrita Grijalva, wybrana w przedterminowych wyborach dwudziestego trzeciego września w przeciwieństwie do innych ustawodawców. Grijalva już zadeklarowała podpisanie petycji, więc będzie dwieście osiemnaście podpisów i wszystko ruszy. Marszałek Mike Johnson maksymalnie opóźniał przyjęcie jej przysięgi, powołując się na różne powody. Najpierw wysłał wszystkich na urlop, potem ogłosił shutdown i kolejne zmiany. Ale w końcu pod presją społeczną i groźbami pozwów sądowych, nawiasem mówiąc, ustąpił. Grijalva dwunastego listopada złożyła przysięgę i od razu podpisała petycję. Marszałek Johnson musi przedłożyć projekt ustawy pod obrady, być może już w tym tygodniu. W Izbie Reprezentantów Kongresu jest wystarczająca liczba głosów, jednak projekt ustawy musi jeszcze zostać poparty przez Wyższą Izbę, czyli Senat, a tam republikanie mają silniejszą pozycję. I nawet jeśli Senat zagłosuje za, to Trump może zawetować ustawę. Chociaż Trump znalazł inną lukę, o której opowiedziałem w osobnym odcinku na tym kanale YouTube. Więc przejdźcie i zobaczcie. Niemniej jednak przynajmniej do stałych spekulacji i rzucania cienia na Trumpa ten projekt ustawy nadaje się doskonale. Demokraci znaleźli sposób na odciągnięcie części zwolenników od prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki. Bo bardzo dziwnie to wygląda, kiedy Trump, który obiecał, podkreślam, obiecał w kampanii wyborczej opublikować wszystkie akta, wycofuje się z tego i wręcz przeciwnie, robi wszystko, żeby nie zostały one ujawnione. To z kolei jest ważne w kontekście wyborów uzupełniających do Kongresu jesienią przyszłego roku. A teraz Trump próbuje odwrócić sytuację i uczynić akta Epsteina narzędziem przeciwko demokratom. I o tym również mam osobny odcinek. Dlatego polecam zasubskrybować mój kanał na YouTube i przejść na niego już teraz. Jeśli chcecie lepiej zrozumieć, o co w ogóle chodzi w tej sprawie, tutaj postawię wielokropek. Piszcie opinię w komentarzach. Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i zostawcie lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć!